Hej! Hej! <laughs> Przepraszam, już mi się myli do kamery. Raczej cześć! Z tej strony KubaPralkarz. Dawno nic nie nagrywałem, bo dzisiaj, dzisiaj dałem upload filmów, upload filmów. Hmm, Dawno nic nie nagrywałem, a dzisiaj postanowiłem jeszcze te wakacje, jeszcze na wakacjach coś nagrać. Bo ostatni film nagrałem jeszcze z moim kolegą, a później jak rozpakowałem jakaś informacja. Jeśli do tego, że miałem swoje wakacje, odwalałem sobie nagrywanie filmów, bo musiałem zrobić jakieś małe wakacje, była przerwa wakacyjna. Jaka będzie następne zagramy? Mm, mm, zamierzam rozpakowanie i może jakiś filmik będzie z E T S dwa. Mm, bo bardzo spodobała mi się gra E T S dwa i mogę do niej wrócić. Hmm. Jeszcze jedna sprawa. Hmm, tylko niech sobie przypomnę. Jeśli chcecie oglądać mój kanał vlogowy, to rzućcie na niego okiem i oglądajcie. No. Jeśli ten kanał vlogowy będzie i już zostanie, nie będę usuwał, bo tam mam swoje filmy, ja mam tu swoje filmy. Hmm, tak się cieszę, że mogę już wrócić do nagrywania filmów, bo jakoś nie mogłem wcześniej, a teraz mogę. Myślę, że wybaczycie mi tą przerwę wakacyjną i będzie tak jak dawniej. Na dodatek jeszcze tak E T S dwa będzie na moim kanale, będzie E T S dwa, będzie wszystko. Będzie jak było dawniej. I postaram zaraz to jakoś odświeżyć ten kanał, bo to jest hmm, jutro będzie jakiegoś film, może dzisiaj.
Myślę, że coś będzie dzisiaj jeszcze. Jakiś zagrajmy E T S dwa. Bo wiecie, to było fajnie być takim nagrywaczem filmów. Hmm. Dzisiaj wznowiłem upload filmów i upload filmów i będzie tak. Hmm. Będą kolejne odcinki recenzorka. Jakoś trzeba odświeżyć ten kanał. A tak i teraz nie mam nic do powiedzenia. Trzymajcie się ciepło i cześć!